Multimet działa na polskim rynku od prawie 30 lat. Produkujemy materiały spawalnicze wysokiej jakości i zaopatrujemy najbardziej wymagających klientów z różnych branż. Ich dywersyfikacja pozwala nam zmniejszyć ryzyko. Niemniej jednak wspomagamy się usługami Krajowego Rejestru Długów, m.in. w procesie przedsprzedażowym oraz w momencie odzyskiwania należności. Sytuacja na rynku jest trudna. Złe doświadczenia skłoniły nas do skorzystania z usług KRD. W ubiegłym roku pobraliśmy 550 raportów o kondycji finansowej i wypłacalności naszych kontrahentów. Chcemy wiedzieć, czy nasi klienci działają uczciwie i będą w stanie nam zapłacić za pracę i materiały.
To normalne, że sprawdzamy nowych klientów. Takie transakcje są zawsze najbardziej zagrożone. Gdy widzę w raporcie, że ktoś wpisał już firmę do rejestru KRD, czyli w praktyce zalega komuś z płatnościami, to w rachubę wchodzi jedynie rozliczenie gotówkowe. Rynek zmienia się bardzo dynamicznie, dlatego potrzebujemy wiedzieć też, w jakiej sytuacji są nasi kluczowi partnerzy, stali klienci czy dostawcy. Dzięki monitoringowi jesteśmy spokojniejsi. Usługa działa 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, więc niemal natychmiast dowiadujemy się, jeśli któryś z naszych kontrahentów został dopisany do rejestru, kto zwiększa, a kto zmniejsza swój dług. Możemy szybko zareagować i modelować zasady naszej współpracy.
W ubiegłym roku upadło prawie 1000 przedsiębiorstw. Ten rok zapowiada się jeszcze gorzej pod względem problemów finansowych w każdej branży. Sprawdzanie i monitoring to usługi, bez których nie wyobrażam sobie prowadzenia biznesu. Chcemy wiedzieć, z kim współpracujemy i czy nasze pieniądze przyjdą na czas. Jeśli my sami nie zadbamy o swój interes, to nikt za nas tego nie zrobi. Stabilna firma to wypłacalna firma.